Zapytała stewardesę, czy może wejść do kabiny pilotów przed startem. Poszła zapytać i naprawdę jej pozwolono. Drugi pilot nawet oddał jej swoje miejsce, by mogła usiąść i zrobić zdjęcie. Okazuje się, że wszystko jest możliwe. Wystarczyło zapytać. Dziewczyna zapytała stewardesę, czy może
Nie mamy czasu na
Czekaj. Mm, darmowe wyjazdy dla turystów do Londynu. Sprawdzimy, zaraz sprawdzimy. Do Londynu. Data. Dzisiaj jest siódmy. Dzisiaj jest siódmy. Zero trzeci. Siódmy, zero trzeci, czekaj, siódmy. Do siódmy do dziesiątego. Londyn.
Londyn.
O, kurwa. Ty w Londynie dwa tysiące siedemdziesiąt złotych do Londynu. dwa tysiące osiemset, dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt cztery. Tatuś, chodź no, chodź no.
Otworzę ci te drzwi.
Poczekaj, patrz.
Co?
Kamerkę. Patrz na cenę w Londynie i patrz. dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych w Londynie, na wakacje, Londynie.
Ale co to jest? No.
dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery, sto dwadzieścia.
No to jest od jednej osoby.
No tak, jak, nie, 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 to jest od dwóch osób, dwóch osób.
Nie, nie, jedna osoba.
No to ja tu liczę, patrzę, jestem, tutaj mam, y, gdzie mogę, który dzień mogę to zamówić, żeby...
No to pojedziemy autem do Londynu, jak chcesz, pojedziemy na wycieczkę.
Po, nie autem jedziemy, ja wolę samolotem polecieć.
No to samolotem polecimy.
Ale patrz, ale patrz, muszę tu zaznaczyć kiedy, data, kiedy pojedziemy.
Ale na razie nic, ta pani nam załatwi w tym biurze, co mamy tą znajomą, ona wybierze nam najlepsze.
No dobra, dobra.
Weź otwórz te drzwi, bo ma.
Kończę, kończę.
Ja też się kocham.
Dobra.
Ryszard, we see about that it's judgment time.
Przecież dostanie zaraz.
Ryszard, we see about that it's judgment time.
Dobra, nie...
<laughs> Ryszard, we see about that it's judgment time.
Słuchaj, kładziemy się spać.
To kiedy ja do tego dentysty idę? Bo ja już nie wiem, kiedy mam iść.
Jak wrócimy z wakacji.
Ale to, a, a znalazłem tą kartkę u ciebie w portfelu. Za, kartkę znalazłem, to co mi zapisano w portfelu.
Jutro poszukam.
W portfelu widziałem.
Albo w samochodzie mam.
Nie w samochodzie, widziałem wczoraj, gościu ci ten portfel, to tam miałeś kartkę i miałeś datę zaznaczoną.
Ale to nie mam na to ten.
A na co?
Muszę poszukać, poszukam, to ci dam, no.
Ja muszę wiedzieć, kiedy mam iść do dentysty, bo ja muszę tego zęba, zęba wyrwanego.
Jest czternastego chyba.
czternastego?
Tak. A my wracamy dwunastego.
Mogę sobie coś ciasteczka wziąć? Nie Nie wszystkie, nie wszystkie.
Weź, weź, no oczywiście. No ja nie chcę.
Ale do kawy będziesz miał.
Weź sobie wszystkie, jak lubisz.
Nie, bo ty do kawy nie będziesz miał, to chodź ja.
Ja mam tutaj, tu mam do kawy też.
Dobra, gramy. Ryszard, we see about that in judgment time. Ryszard, we see about that in judgment time. Ryszard, we see about that in judgment time. Ryszard, we see about that is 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 judgment time.